Adamie, Szymonie, mamy przed sobą 47. tom wielkiej kolekcji komiksów Bohaterowie i Złoczyńcy.
Liga Sprawiedliwości,
Koszmary i Raj.
Co ciekawe, składa się ten komiks z dwóch opowiadań. Tom zawiera Ligę Sprawiedliwości i Koszmary Nocy Letniej, a także Liga Sprawiedliwości Raj Utracony. Z jednej strony nie są te opowiadania powiązane ze sobą wątkowo, ale jednocześnie stanowią interesujący suplement do innego tomu naszej kolekcji, a mianowicie do Ligi Sprawiedliwości Nowy Porządek Świata. Zobaczmy, o co chodzi. Koszmar Nocy Letniej zostało wydane od września do listopada 1996 roku. Natomiast Liga Sprawiedliwości, widzicie, mamy styczeń, lipiec 1997. A Raj Utracony jest początkiem, to jest pierwszy kwartał 1998. One chyba ze sobą w jakiś sposób korelują, prawda? Czyli Koszmary i Raj, a także Nowy Porządek Świata.
bo jak mieliśmy ten nowy porządek świata, to tam po wielu latach nam się zebrała ta silna drużyna Ligi Sprawiedliwości, ta korowa załoga, ta główna, ci najpotężniejsi bohaterowie, Batman, Superman, Wonder Woman, Flash i tak dalej. Oni wszyscy wrócili po dłuższej nieobecności do Ligi Sprawiedliwości. Natomiast nasz Koszmar Nocy Letniej, on jest jakby wprowadzeniem, dlaczego ci bohaterowie się zebrali po tylu latach. Jest takim prequelem, można powiedzieć, do tej serii pisanej przez Granta Morrisona. Czyli co się wydarzyło, że ci bohaterowie ponownie zaczęli współpracować.
Taki origin story, nie? Dokładnie, jak, dlaczego właśnie oni?
Tak, to jest origin story, co Adam mówi. I ja nawet pokazuję pewien dodatek, który jest zamieszczony na końcu tego tomu. Pokazanie, że jest to prolog. Jest to trzyczęściowa miniseria, prolog do runu Granta Morrisona. Koszmar Nocy Letniej zaczyna się w intrygujący sposób. Otóż Kyle Rayner, scenarzysta i rysownik komiksowy, ma pewne problemy twórcze. Kyle, tu Kevin, twój redaktor, chyba o mnie zapomniałeś, bo nie raczyłeś zadzwonić od miesiąca. Jeśli ten komiks nie ukaże się w terminie, nie pójdę na dno sam, słyszysz mnie? Kyle, wiem, że tam jesteś.
Kyle ma za zadanie narysować komiks o... Trafił mi się Green Lantern, który, pozwolę sobie nadmienić, nie ma kuszących buforów. Kto wymyślił tę postać? Niestety, jak się okazuje, popularność superbohaterów w komiksie mocno spadła. A jaki jest tego powód? W tym tempie, w jakim się to dzieje, wy dwaj będziecie ostatnimi ludźmi na ziemi, nie posiadającymi supermocy. To musi być niezłe uczucie, co? Co ja bym dał, żeby nimi być? Zgadza się. I okazuje się, że wielu ludzi na świecie ma supermoce. To jest niezwykle ciekawe w moim przekonaniu. I jak widzimy, Kyle zapomniał, że jest Green Lanternem. A co z resztą członków Ligi Sprawiedliwości? Zobaczcie, co się z nimi dzieje. Kent? Ech, chciał mnie pan widzieć, panie White? Nie, chcę widzieć wyniki, a konkretnie artykuł na temat wczorajszej genetycznej iskry. Jest słaby, Clark. Miejsca, statystyki, ale brak pogłębienia tematu. Czy ty w ogóle potrafisz wejrzeć pod powierzchnię? Następnie przechodzimy do Wonder Woman. Wonder Woman jest opiekunką, nauczycielką w szkole dla dziewcząt na Temiskirze. Na Temiskirze? Czy Temiskira to jest szkoła? No tutaj do końca nie wiem, jaka jest prawda. Natomiast po prostu no, wychowuje dziewczyny. No i jeszcze pokażemy Batmana, co? Batman, a raczej Bruce Wayne, zostaje zaskoczony. Jak to możliwe, że tu jesteście? Mówi o swoich rodzicach. Bądź co bądź, synu, zawsze mówiłeś, że zostajesz w Gotham, aby uczynić je najlepszym miejscem. Och, Tomasie, nie drażnij się z nim. Bardzo ciekawa sytuacja. Nie będę mówić o pozostałych członkach ligi, niech to już będzie tajemnicą, ale ewidentnie widać, że członkowie Ligi Sprawiedliwości nie wiedzą, kim są, prawda? I tutaj jest bardzo ciekawy wątek. Kto, pamiętacie, kto pierwszy się obudził z tego letargu?
Może nie mówmy kto i jak, bo właśnie sposoby budzenia są po pierwsze ciekawe, po drugie, jak niektórzy się obudzą i pójdą budzić następnych, to są fajnie diametralne podejścia po prostu do sposobu budzenia, więc nie, tego nie warto.
Przy błyski, ale to Bruce.
Tym bardziej, że tam jest mnóstwo takich smaczków, oprócz tych głównych bohaterów, członków ligi, też inni bohaterowie, których znamy z kart komiksu, też są troszeczkę w innych sytuacjach poprzestawiani.
Easter eggi, nie? To jest dużo easter eggów w ogóle też.
Mnóstwo.
Tak, dokładnie. I może ten easter egg 1. Ja myślałem, że ta postać jest tutaj bardzo mocno powiązana, a mogłaby być bardzo powiązana, a mianowicie, Szymonie, ja nie jestem w stanie przeczytać tego połamańca językowego.
Chodzi o Mr. Mxyzptlk?
Tak, dokładnie. I to są właśnie...
Czyli powtarzamy, Mxyzptlk.
I to są właśnie te smaczki. Raj Utracony jest bardzo podobny, słuchajcie, do pewnego filmu, też z 1998 roku, a mianowicie do Miasta Aniołów. Kojarzycie? Słuchajcie, mamy pewną sytuację.
Meg Ryan i Nicolas Cage.
Tak, Meg Ryan i Nicolas Cage. Tutaj mamy w San Francisco pewna kobieta, Shannon Coyne, katoliczka, pewnego razu otwiera drzwi i dostrzega kogoś, kto nad nią czuwa. A jest to jej anioł stróż. Jak się okazuje, ten anioł stróż, Zauriel, wyjaśnia powód przyjścia i pokazania się tej kobiecie. Wybacz, lordzie Herfon, zawsze byłeś wobec mnie sprawiedliwy. Poprosiłeś o uwolnienie, ponieważ złamałem kardynalną zasadę nieśmiertelnego stróżowania. Zakochałem się w istocie ludzkiej. Tak, Zauriel zakochał się w tej kobiecie i chce z nią zostać. To pociąga za sobą pewne też konsekwencje i mamy tutaj dosyć ważny problem. Tym problemem jest, mogę powiedzieć, pewien chłopiec. A ty to kto? Asmodel, ma się rozumieć. Anioł, król, Spaxdel. Chyba jeszcze nie zapomniałeś. Nie możesz być Asmodelem. On ma 3 metry wzrostu. Ty jesteś tylko dzieckiem. To się nazywa kostium z ciała, a ty żałosna mała kreaturo. To jedyny sposób, abym mógł tu wrócić po tym, co ty i twoi przyjaciele zrobiliście mi w San Francisco. Żaden Superman już cię nie uratuje. I widzimy, jak pokonuje marsjańskiego łowcę. To opowiadanie skupia się bardziej na wojnie. Wojnie, zobaczcie, kogo z kim. Jego zastęp byka jest gotów, by do nas dołączyć. Szturm na niebo czas zacząć. Piekło czeka tylko na twój rozkaz, lordzie Neronie. Tak, mamy tutaj sytuację, gdzie anioły walczą z demonami, no i oczywiście przyłącza się do nich Liga Sprawiedliwości. No i dobrze, i powiedzcie mi, w jaki sposób oceniacie te dwa opowiadania, ponieważ tom składa się w sumie tylko z tych dwóch opowiadań. Może zacznę od ciebie, Szymonie.
Mi się to czytało zaskakująco dobrze i powiem Ci, że mając one zupełnie inny charakter, pierwsze, ale każdy ma w sobie coś ciekawego, bym powiedział. Pierwsze właśnie to, co definiuje tak naprawdę bycie, bo troszeczkę pokazuje, co definiuje bohaterem, że bohaterowie to nie tylko supermoc, bo mieliśmy przedstawienie to, jeżeli wielu ludzi bez cech bohaterskich ma supermoce i że to nie gra do końca tak, jak powinno, więc to mieliśmy w tym pierwszym opowiadaniu i właśnie to diametralne różne podejście do momentu przebudzenia, więc to mi się podobało i postawa, czy postać generalnie marsjańskiego łowcy w pierwszym opowiadaniu. Bardzo fajnie emocjonalnie zrobiona.
Jego wątek poprowadzony. Drugie opowiadanie też mi się podobało, bo były tam aspekty właśnie tej rywalizacji, nazwijmy to, w zaświatach między aniołami, demonami i tak dalej. I też właśnie też sporo ciekawostek w obu tych opowiadaniach. Chociażby jakby ktoś się zastanawiał, dlaczego Superman, że Clark Kent w pierwszym opowiadaniu ma jakieś długie włosy, w kucyk związane, a na przykład w tym drugim opowiadaniu jest niebieski. Co tu się wydarzyło? No to jest urok tych czasów.
Natomiast teraz chciałbym się odnieść do słów Adama. Adamie, ty w swojej prezentacji powiedziałeś pewne ciekawe słowa i chciałem, żebyś się do nich odniósł teraz.
Dzisiejsza premiera komiksowa zdecydowanie trafi do nieznającego Ligi Sprawiedliwości czytelnika, jak i do wyjadaczy, którzy już przeczytali już niejedno z naszą ligą. Młody czytelnik, świeży się tutaj odnajdzie, a starzy znajdą tutaj sporo smaczków, nawiązań, uzupełnień, więc komiks spełnia swoją rolę, jakby nie patrzeć. Ja polecam, bo moim zdaniem jest to komiks, w którym się każdy człowiek odnajdzie, każdy czytelnik. Przede wszystkim w tej pierwszej historii, bo ona jest bardziej prostsza. Mamy tutaj właśnie te zawiązywanie się tej Ligi Sprawiedliwości, ta nowa inkarnacja, właśnie to uzupełnienie Ligi Morrisona, która też już była, ten pierwszy tom mamy w kolekcji, była gdzieś tam na początku, chyba pierwsza dziesiątka, jeśli dobrze pamiętam. Więc fajnie uzupełnia, można wziąć sobie, skomfortować te obydwa tytuły, popatrzeć, co jest grane i no, tak tutaj przedstawiłeś, że jest to się dzieje przed i tak właśnie tutaj, bo w tamtej lidze nie mieliśmy tego zawiązania się tej ligi. Oni już po prostu tak jakby na telefon i działali, a tutaj mamy tą całą sytuację, jak do tego doszło, że akurat ta konkretna siódemka się zebrała i zaczęli bronić ziemię i stali się tą największą grupą superbohaterów w świecie DC.
Mhm.
I moim zdaniem tym się komiks broni. Druga może być problematyczna właśnie pod tym względem, co mówiłeś o tym Supermanie niebieskim chociażby, no ale też jest tam 2 lata różnicy, już jest w ogóle inna historia i to znowu jest komiks, który dopełnia dalej tą Ligę Sprawiedliwości, bo tam też są zeszyty, z której wynika cała ta sytuacja Zauriela, no chociażby dlaczego on przybył, chociaż tam jest ładnie opisane to, co jest, co się przyczyniło do tego, no w końcu ten Asmodel i Neron byli tam tutaj głównymi tymi przeciwnikami i tutaj ta historia mi się bardziej skleiła, bardziej mnie urzekła, no bo jednak ten temat przebudzeń bohaterów, którzy żyją w jakichś innych rzeczywistościach albo są obserwatorami tego, co się dzieje, albo w ogóle siebie nie znają, to no już kilkakrotnie było przerabiane, więc dla mnie ta druga historia była ciekawsza, bardziej taka, coś nowego.
W tej drugiej historii jeszcze była taka ciekawostka i moim zdaniem fajne ugryzienie tematu, bo tak, powiedziałeś, anioł zakochał się w kobiecie, ale kobieta kogoś znalazła.
I powstał swoisty trójkąt, który został moim zdaniem bardzo ciekawie ograny. A nie tak po prostu, o, tu jest jakiś zwykły ziomek, a tu anioł, to ziomek spadaj. Tylko jest bardzo tak serio, sensownie, serio, porządnie poprowadzone to po prostu.
Sensownie. I tutaj inni scenarzyści ogólnie. Te dwie historie to każdy kto inny pisał, bo tutaj mamy druga historia z Millara, a pierwsza jest Waida. No obydwoje no, chyba zjedli te zęby na tych superbohaterach, ale historie są niby podobne, ale inne zupełnie i obydwie się czyta dosyć chłoną człowieka, pochłaniają i się... No oczywiście są krótkie to zeszyty, 3 zeszyty na każdą historię, więc to można szybko i tak przeczytać, ale człowiek się nie nudzi. Choć może przydałby się jeden zeszyt więcej do tej pierwszej historii, żeby to dać więcej takiej atrakcyjności, bo jednak tam trochę po łebkach niektóre wątki moim zdaniem poszły.
No i to jest prawda. Dobrze, że to mówisz. Dla mnie ten komiks jest dosyć średni. Fajny pomysł, jeden z drugim, ale nie do końca dają mi satysfakcję. Tak, ja bym chyba chciał, żeby ta pierwsza historia była dłuższa i trochę inaczej była poprowadzona i inne było zakończenie. Bo gdzieś tam są ciekawe poszlaki, a okazuje się zupełnie coś innego. I jasne, to jest wprowadzenie do czegoś większego, do Granta Morrisona. I to też daje nam informację, aha, sięgnij po następne tomy, sięgnij po coś kolejnego. Natomiast z tym drugim opowiadaniem, z Aniołem, ja czułem się lekko po prostu zagubiony. Tutaj czuć, że to jest część czegoś większego. Nie wiemy, dlaczego Superman wygląda jak wygląda. Skąd w ogóle się wzięły te anioły, skąd ten mały czarny, ten arcydemon, który ma taką siłę i jeszcze tam jest jakaś wzmianka, że to jest druga bitwa, czyli było coś wcześniej, prawda? Więc
To, czego jeszcze w kolekcji nie było właśnie, tylko to mamy od Egmontu.
o to chodzi, więc to drugie opowiadanie, ono jednak wymaga dopowiedzenia. No, ja czułem się tam niestety zagubiony, więc nie do końca ja się zgodzę, że ten komiks jest dla wszystkich. Ale dosyć dobre pomysły są. I na zakończenie, Adamie, Szymonie, polecacie ten komiks? W sumie ty, Adamie, ja wiem, że polecasz wszystkim. <laughs> A ty, Szymonie?
Chociaż brakuje mi fajerwerków w graficznej szacie pierwszego tomu, pierwszej części.
No?
Tam mogło być, no jak to jest liga jednak, no to powinno być dopieszczone jakoś bardziej widowiskowe te rysunki, nie?
Czy tak, ja komiks polecam. Moim zdaniem pod względem fabularnym to są jedne z lepszych komiksów o Lidze Sprawiedliwości, które przeczytałem. Troszeczkę przy tym, bo Liga Sprawiedliwości jest ciężka do pisania. Oni są bohaterowie zbyt potężni i ciężko znaleźć balans z zagrożeniem, żeby to jakoś się fajnie czytało. I najsłabszym elementem jest moim zdaniem szata graficzna, która, tu jak Ada powiedział, szczególnie w pierwszym zeszycie, no nie do końca jest na najwyższym poziomie.
Ja polecam jednak doświadczonym fanom Ligi Sprawiedliwości. Ci, którzy zaczynają, no niekoniecznie to jest dla nich, można pominąć i znaleźć coś ciekawszego. Dzięki, do zobaczenia. Cześć! Uniwersum DC jest naprawdę niezwykle skomplikowane. Wiecie dlaczego? Bo tak, mamy tutaj oczywiście mitologię grecką, która jest ściśle powiązana z Dianą. Ten komiks pokazuje nam wiarę katolicką. Do tego jeszcze wiemy, że jest multiversum, tak? I wielki arcywróg, tak silny jak bogowie, czyli Darkseid. Więc ja nie wiem jak jedno z drugim, z trzecim, pewnie czwartym jeszcze to wszystko można pogodzić. Dla mnie to po prostu w tym momencie czacha dymi. Bardzo skomplikowane.
Jeszcze masz świat Sandmana, który też jest powiązany z wiarą katolicką, ale masz tych nieskończonych, którzy już na pierwszych kartach się pojawili. Bo tam jest los z Księgą Losu.
No.
Los na pewno.
Więc tak na zakończenie kierujemy słowa do was. W jaki sposób wy to widzicie, w jaki sposób wy to możecie wszystko wytłumaczyć, połączyć?